Witam wszystkich serdecznie na odcinku w serii I R L Prawdziwe Życie w Greenville. W tym odcinku, widzowie, jak widzicie po tytule, no jakby Mati jeszcze nie wie, co się będzie działo, ale dostaliśmy alert na telefonie dzisiaj rano, że będzie tornado. Nie wiadomo, czy będzie, bo dostaliśmy taką wiadomość pół na pół, że możliwe, że ominie nas, ale no też możliwe, że nas nie ominie. Więc no o, log-, tutaj jest yy, N L I, siema.
Siema, siema.
Co tam o, o, wyrabiasz?
Co tam? No nie jest no.
Słuchasz muzyki?
Trochę glawa chyba.
O, o, siema.
No wiadomo. Halo.
Dzień dobry, Mati.
Siema. Gdzie nauczyciel?
Siema.
Siądę sobie.
Hej.
O, siema Elvis. Gdzie jest nauczyciel? Czekaj, sprawdzę tutaj. Lekcja pierwsza.
Nie wiem, gdzie nauczyciele.
Wiecie, jaką lekcję mamy?
Informatyka.
Informatyka, dokładnie. I następna lekcja. O, nie ma lekcji. Odwołana, apel. A słyszeliście, co się będzie dzisiaj działo? <laughs> Tornado pewnie. E, jakie tornado? Tutaj nie było tornado od pięćdziesięciu lat.
No.
Gdzie jest nauczyciel?
No nie no.
Co, może idziemy do klasy, co?
No to dawaj.
No to chodźcie.
Dawaj.
Czekajcie.
Ogólnie ja nie wierzę tym wszystkim ich technologiom. Oni mówią, że pada.
A nie, chyba informatyka, bo tu nie ma klasy informatyki, dlatego w bibliotece są komputery.
Oni mówią, że będzie padać deszcz, a nie pada.
Biblioteka, biblioteka.
No, o, o kurde.
Ja tam im nie
O, nauczyciel tam był przed chwilą.
Chodź do biblioteki. Czekaj.
Tu, library.
O, no.
O. Dobra, siadajcie.
Tu sobie.
O, kogoś tam widzę, e, kogoś tam widzę na zewnątrz. Czekaj, on jest jakiś nowy, czekaj.
No, faktycznie, ktoś tam chodzi.
Idę do niego, czekaj, idę do niego, zostańcie tu.
Dobra.
Czekajcie, widzę, gdzie on tam idzie? Dzień dobry! Proszę pana, pan się zgubił czy co?
Dobry.
Y, może pana zaprowadzę do, le-, do klasy.
Jestem dyrektorem. Jestem dyrektorem.
A, prze-, prze-, no, nowym dyrektorem? No, nowym?
No.
A to przepraszam, no to, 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 a nie ma dzisiaj nauczycieli, więc słyszałam, że pan nas będzie uczył.
A miał przyjść jakiś.
No i dzisiaj go nie ma.
E, dobra.
Informatykę mamy w bibliotece tam. Tam widzi klasę.
To za chwilę przyjdę.
Dobra, okej. No to przepraszam, że tak przy-, o, przyszłem, że tak niemiło tak y, pana zawitałem. O, tak to powiedzmy. Dobra, widzowie, idziemy do klasy. Kurde, ej, zg- napotkałem się na tego dyrektora, a ja myślałam, że to nauczyciel, który się zgubił. O, niedobrze.
I co?
No i co?
A przyjdzie jakiś nauczyciel?
No i mówi do mnie, że ten, yy, <laughs> że on jest dyrektorem, a ja mówię, o kurde, nie. Się wystraszyłem, człowiek. Ja patrzę, a tu kurde dyrektor idzie, nie? No.
Masakra, panie. Dobra, czekajmy. O! Dzień dobry.
Dobra. Jaka to klasa?
Dzień dobry.
Klasa, już sprawdzam. Dwunasta.
Ale jaką wy klasą jesteście? Wychowawca.
Pan, pan Johnson. Naz- nazwa.
Mhm.
Nie znam ten.
Co ostatnio robiliście na lekcji informatyki?
No ten, kodowaliśmy. Na, na JavaScript.
Mm.
Kodowanie.
Dobra. Znacie taką aplikację jak mm, to od social medii te największe, jak to się nazywało? Wy tam młodzież jesteście w tym.
<clears throat>
Tam zdjęcia jakieś stawiacie. O, i Instagram.
TikTok.
O, okej.
O.
Nie, Instagram.
No.
To ro- macie zrobić p- coś na podobieństwo Instagrama. Macie na to dwie lekcje.
Dobrze.
Zaczynać.
Ale proszę pana, my mamy zrobić całą aplikację?
Tak.
Aha.
Aha.
Dobra.
Jeszcze jakieś pytania?
A takie pytanie jeszcze. Kiedy dostaniemy klawiatury?
No.
<laughs>
<laughs> Czy tylko myszki?
Mm, jak da, jak będzie dofinansowanie, masz laptopa obok.
O, dobra, to mogę skorzystać.
A proszę pana, my nie mamy. No i co my mamy zrobić?
Dobra, dziękuję, dziękuję.
Siadaj, gówniarzu, rób, a nie będziesz do mnie gadać.
No to podłączę pod kompa. Czekaj, tą klawkę.
Proszę pana, a ja mam lepszy. Ja mam lepszy komputer.
Co?
Gdzie on poszedł?
Dobra, podepnij, masz kabel, masz U S B.
O, co? O kurde!
A można nie robić?
<laughs> Poszedł pod nauczyciela komputer. Nic, nic.
Który to powiedział?
Nic nie mówiłem, ja tylko mówiłem, że fajne, że mam laptop.
Który powiedział, czy może nie robić?
Nie, nie jestem, nie jestem sześćdziesiątą, więc... Tak pan nie wie, co to jest, ale... Dobra.
Ja nie powiem, kto doniesie, zawiśnie w lesie.
Widzisz, wiem co to jest.
Męski szuścik.
Dobra, widzowie, robimy. Zobaczymy, co tam Mati umie zrobić. Dobra. O, widzowie, dobrze to zrobiliśmy.
Dobra, zrobiliście.
No, jeszcze następną lekcję to już sto procent to skończę. Tylko jeszcze ikona i tam jakieś dodatki muszę dodać. Ale jak na razie strona wygląda dobrze, niech, niech pan sobie zobaczy.
Mhm.
Podam ci myszkę. Masz tu, o.
Mhm. Mhm.
Tylko te H T M L skrypt mi się popsuł, więc no...
Dobra.
Muszę go naprawić, bo coś tam jeden guzik nie działa. Ale to, to spokojnie, ogarnę, ogarnę.
O.
Dobra.
Dobra.
A proszę pana, słyszałem...
Chyba dzwonek już. Pora.
Y, tak, właśnie dzwonię. Słyszałem, że apel będzie, to prawda? Że będzie apel za...
No.
Dobrze, to ja, to ja tam już idę. No chodźcie, chodźcie. Otworzę drzwi, bo jestem, jestem Sigma. Nie, żartuję.
Dnia, miłego dnia.
Dobra, widzowie, siadamy tutaj. Będzie zaraz apel. I tak do widzenia nie musimy mówić, bo i tak zaraz się zobaczymy. Albo chodź, chodź na górę, sam górę. Albo nie, tutaj lepiej, o, po środku jest git. Bo tam ściana jest. Zaraz dyrektor będzie prowadzić, tylko musimy na niego poczekać, bo on ma jest naprawdę busy.
Kurde, mało to trochę.
Czekaj, zaraz, o!
Połowa osób nie przyszła.
Dobrze, cicho, cicho. Chyba o tym tornado będzie, z tego co słyszałem.
No to witam was. Y, młodzi gów, y, znaczy uczniowie. Y, jak wiemy, jest sezon na tornada, więc żeby was tornado nie porwało, bo egzaminy będziecie pisać na, na koniec roku. Więc no, to tornado, żeby wam nie porwało chaty.
A tak dokładnie?
A jak będzie dofinansowanie, to będą klawiatury.
O! Okej. A takie pytanie mam.
Bo os-, ostat-, no.
Przepraszam, że przerwałem, ale... Y, pan nie żartuje chyba z tymi klawiaturami, co?
No nie, by było już by dawno było, tylko że kasę przepiłem. Więc czekam na kolejne dofinansowanie, nie chcą dać.
Okej, okej. Ale niech pan nie przepije, bo no trzeba coś dla szkoły. No, a klawiatury takie możesz z temu możesz kupić yy, za, za dwa dolary takie, o, wiesz.
Jak nie ja, to wiem.
Za dwa złote.
To, to w Polsce za dwa złote.
Co to są złotówki?
A.
No ja też nie wiem.
Tam jest zimno, brrr.
A, no to jak w Polsce za dwa złote, to tutaj jakieś, nie wiem.
Dwa dolary. Znaczy dwa dolary tutaj, bo dwa, dwa, dwa dolary to są dziesięć złotych, około osiem
A.
No to prawdopodobnie tak.
złotych. No.
A i uwa- radzę uważać na nauczyciela.
Ale działa.
Czego on uczy? On chyba angielskiego uczy, bo lubi sobie wypić i mi piwo podkrada, więc radzę uważać.
Była nauczyciela.
Dobrze, dobrze. Żeby nas nie ukradł.
Koniec apelu, możecie iść.
Dobrze. Okej. A tak?
I cho- i z- wartościowe rzeczy chowajcie przed nim.
Dobrze, a jeszcze jedno pytanie.
Dobrze.
Yy, to już jest chyba koniec jak na dzisiaj yy, dnia szkolnego z powodu tornada.
No. Chyba.
No to chyba wezmę, chyba wezmę jako tak.
Chyba, nie wiem, nie znam planu waszego.
Dziękuję, dziękuję ślicznie.
Do widzenia.
Dobrze, dziękujemy, do widzenia.
Nara.
Czekaj. Eneli, chodź.
I wyszedł.
Bo wreszcie szef, y, szef jest zdrowy, nie?
No, no.
I <laughs> będzie planowanko, wiesz na co? Już jutro, już jutro będzie.
No wiadomo.
<laughs> Kurde, nie mogę się doczekać. Dobra, widzimy się tam na...
Masz samochód?
Mam, spokojnie.
A, dobra.
No to widzimy się na miejscu.
Dobra, Mati, do zobaczenia jutro.
No, do zobaczenia.
Do jutra.
Do jutra. O kurde, tutaj tak zaparkował, prawie uderzyłem. Na szczęście jestem dobry driver. Nie jestem Michael. Michael się nauczył jeździć, ale jest dzisiaj znowu chory. Yy, siema.
No.
Piękne parkowanie.
Siema, siema.
Yy, spodziewaj się, spodziewaj się manda mandaciku za niedługo.
Dzięki.
Siema.
Ucieknę.
Dobra.
Dzień dobry.
Dobra, czekaj, zadzwoń.
A ty tańcz, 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 kiedy inni tańczą i pi...
A, otwarte. O, co ty?
Ojej.
Co to, co to za koszulka?
Ja najlepszego klubu na świecie.
Szefie, co ty?
Nieprawda.
Sezonowiec.
Nieprawda.
Dobra, za chwilę ma, mam, mam tylko parasolkę przy sobie, ale za chwilę z szafy wycią- wyciągnę coś mocniejszego, dobra.
Dobra.
Mm. A ten znowu leży, dobra, dziękuję.
No to spokojnie, to on, no, on zawsze, e, dzisiaj rano sobie chyba pewnie wypił, ale, ale słyszy chyba, ale chyba słyszy.
Em, szykuje się napad.
Słyszysz?
Słyszę.
Dobrze, to, to, sły, to słyszy, dobra, no.
Szykuje się napad. Taki napadzik. Na samochody klasyczne.
O, wreszcie, kurde, szefie, ja już się nie mogę doczekać na to. Kurde. A tak dokładnie kiedy to ma być? Bo jutro słyszałem, ktoś tak mówił, że jutro, ale
Ile pan szef zapłaci?
No jutro.
nie wiem, czy to prawda.
Jutro, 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 dobrze, dobrze pamiętasz.
O, no to dobrze powiedział. No to dobrze powiedziałaś mi dzisiaj rano. Przepraszam. A, dobra, no to tak, każdy musi sobie rolę wziąć. Yy, kto będzie od odganiania policji? Bo ja miałam być od odganiania. Bo Michael miał tam kraść samochody z N L I.
Nie możesz ty, ja, ja, prze, ja przewożę, a ja przewożę, ja jestem przewoz, ja pierdzielę.
No
Ja dowożę samochody, o.
to trochę tam policji będzie, więc ktoś, no to ktoś będzie musiał być od zabijania.
Być Uberem. Ja mogę być Uberem.
Kto, kto będzie zabijać?
I ja.
Ja,
Jedna osoba, jedną...
O, ja nie mam.
Dogadacie się już tam, ja tam
No to N L I
ja mogę.
może
zabija. Y, y, Jay, szefie, ty przewozisz.
Ja mogę być szoferem. Ja mogę być szoferem.
No to tak, po kolei. L, no to tak. N L I, y, ty zabijasz.
Emily zabija, ja przewożę, ty, od, ty odganiasz.
Jay, ty przewozisz. Ja odgonię. Kto tutaj chce jeszcze raz jeden samochód tutaj przewozić? Bo to są dwa samochody.
Chcę być szoferem i tyle.
Okej. Okay. No to ty będziesz mógł, ale szofer?
To tutaj ten.
Dobra. No to tutaj ten będziesz, Will będziesz przewozić.
Tutaj. Będzie tak na imię.
No to każdy ma rolę.
Mało kiedy bywało.
Will, Will ma na imię.
No dobra.
Dobra.
Will. Mało kiedy tutaj u nas jest to.
O kurde. Czekaj.
Mat, Matik, le...
Gadajmy szybko, bo za niedługo do bunkra idziemy. Tu już kurde alert dostałem, sprawdźcie sobie. O kurde.
Kolejny! A no.
Ale nie wierzę w to, spokojnie, nie będzie tornada. Chodźcie, obejrzymy sobie. O, wypadek nawet był. Chodźcie, obejrzymy sobie te telewizję.
Dobra, ale ten będzie tornado, to mój cały
Waler.
Mat, Matik, ja to tak pomyślałem, bo
dobytek.
Spokojnie, nie będzie.
jak będzie tyle aut. Mat, Matik, bo właśnie jak będzie
No.
Dobra, ja, ja się położę.
ty, bo jak będzie właśnie jechać tyle aut na jakieś dwa samochody, to to będzie trochę ten, to to będzie trochę podejrzane, jak będzie jedno auto, jakby dobra, limuzyna może być, niestety, ale dobra, i tak, mogą
No ale za dużo. No, limuzyna to zwolny samochód. Nie, nie, nie polecam.
spokojnie, ja ucieknę.
No dobra.
Ja nieraz miałem doświadczenia.
Tylko ty nie rób tu jakiegoś show, żeby każdy... <laughs> Każdy pomyśli, że to jakiś celebryta jedzie.
Ja odgonię, spokojnie. Ja odgonię. Dobra. Szefie, chodź, obejrzymy sobie może, co?
Dobra, panowie, napiszcie, czekajcie, poczek- poczekajcie chwilę, powiem wam coś.
Daj pilot, o.
Na e, rozbudzenie, na rozbudzenie sobie dzisiaj humorku opowiem wam suchara. Co robi pociąg, kiedy widzi chama? Hamuje.
<laughs>
Eee, śmieszne.
E, aha.
E, co jest grane? To telewizor się wyłączył, no pan...
To jest, to jest.
Ja nie wiem, no kurde, ja w to nie wierzyłem, dobra. Eee, wstawaj! Kurde, dzwonią, dzwonią.
Ej.
Z wyłączył się, ale to był ostrzegawczy, to był ostrzegawczy. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Idziemy, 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 idziemy.
Dobra, to pa, to, to,
To był ostrzegawczy, to znaczy, że musimy iść do bunkra. Widziałem, widziałem wszystko, dostałem wiadomości, widzimy się na bunkrze.
pa, pa,
W bunkrze się widzimy.
Dobra, tam szybko jedźcie, nie obchodzi nas jakiś tam przycisk.
Jedź, tak, jedźcie, jedźcie, nie ma czasu. Mamy, normalnie syreny już tutaj włączane są. Co pięć, co pięć sekund są włączane, nie wiem, co tu się dzieje, zaraz się pewnie wyłączą, ale szybko biegniemy do bunkra. Ała! Kurde! Normalnie już wiatr się taki silny robi, że nawet nie można tutaj iść na, iść na piechotę. Tutaj... Ała! Kurde! Dobra, widzowie, idziemy do bunkra, bo... O! Właśnie, dokładnie.
Mati, szybko biegnij!
Już!